E nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to są starożytne zwoje w świecie Skyrim. Jeśli mnie pamięć nie myli, jeśli wszystko dobrze policzyłem, to to jest 80. odcinek już. Tym razem wyruszamy tutaj takie questy. Zabij przywódcę miejsca zwanego Jaskinia Zaginionego Noża. Staram się jeszcze popatrzeć tutaj, gdzie mam miejsca nieodkryte. Założyłem w ogóle, że questy mi się naprawdę kończą. Nie chcę wykonywać cały czas tych questów pobocznych dla tam tych gromowładnych, gildii złodziei, czy kogo tam, czy dla towarzyszy, czy jak oni się tam nazywają. Bo zauważyłem, że one są dość powtarzające się. Więc... Co więc? No więc pewnie nie będę tam chodził, chociaż dla towarzyszy nie jestem pewien, czy tam nie powinienem dostać w najbliższym czasie jakiegoś specjalnego questa. A te, które tutaj mam, to w ogóle nie wiem, czy będę je robił. Tak. Odszukaj kult Boetian. To muszę kogoś tam poświęcić, to pamiętamy, już tam byłem. Musiałem Lidię gdzieś dostawić i wziąć kogoś innego. Nie wiem, czy to ma sens. Bez słów. To jest to z Mercerem Freyem zepsuty quest. Nie mam pojęcia dlaczego. Ktoś tam mówi, że Lidię musiał zostawić, ale jakoś nie potrafi się z nią rozstać. Poruszyć niebo i Skyrim, czyli znaleźć wszystkie te kamienie, co mi się nie chce robić, bo to wymagałoby instalacji modów albo szukania poradników. Szkarłatny korzeń Nirnu, to w jakiejś tam jaskini były czerwone korzenie, jeśli dobrze pamiętam. Więc jeśli przy okazji znajdę jakieś questy, to będę je wykonywał. A jeśli nie, no to jeszcze troszkę pozwiedzamy całą krainę Skyrimu. Ale tak jak mówię, no niestety nie wiem, czy starczy mi tego świata, starczy mi tych questów, żeby dobić do setnego odcinka. Bo skoro jesteśmy na 80, to znaczy musiałbym ich zrobić jeszcze 20, co ilością wcale nie jest mało. Mogę obiecać, że postaram się dobić do setki, ale nie mogę obiecać, że to zrobię. Pytanie, czy to są przyjaciele, czy przeciwnicy?
Chcesz powiedzieć, że udało ci się pokonać tego kota w pojedynkę?
Przeciwnicy. Headshotcik?
Myślisz, że sobie nie poradzę?
No nie, no nie. Pies został w dupę, bo mi się wpakował pod celownik. O, to elfie strzały, no tak, to zacne.
Wyrwę ci serce!
Wyrwę ci serce, ojejku, nie zesraj się. Je, dostał pod pachę. <laughs> Och jejciu, jejciu. Bo się spocisz. Fajne by było, gdyby go mogła woda tutaj tak zmyć. Może, może. Nie, może za słaby strumień. Lipa. W takim razie wiemy, że to nie hardkorowy koksu było. Przy hardkorowym koksu by nie było lipy. O, miksturki. To jest do garbowania. A czy mam jakieś skóry do wygarbowania? Nie.
Dobra. A dobra, to już nie wydobywam w ogóle żadnych złóż ani niczego, bo pieniędzy mam dość. Ile mam pieniędzy? 66 tysięcy, patrzcie. Prawie 67. Więc nie widzę sensu w zbieraniu więcej różnych rzeczy na pieniądze. Piękny strzał. No co za menda. <laughs> Jakby czkawki dostawał. Atak znienacka, okej, stoję przed nim, biegnie do mnie i patrzy, to wcale nie... O, finisher z łuku. Ej, nie mam psa, mam tego, mięsnego jeża. <laughs> Mój towarzysz mięsny jeż. U, krasnoludzka strzała, bardzo ładnie. Tu widzę jakieś kropki. A, tam ktoś jest. Aha, tędy się tam dostać mogę, tak? Ja stąd przyszedłem. No to przypuszczam, że to będzie działało w drugą stronę. Dostanę się tam i stamtąd będę mógł zejść. No dobra. Dalej ciśniemy zabić jakiegoś brzydala. A tak znienacka, ale nie są głupi naprawdę. Nie ma mojej strzały. No tam ktoś jest, dobra. Tymi, co tam są daleko, się nie przejmuję. Idę sobie grzecznie. Już stąd widzę linkę, ale te pułapki robią głupie. Ciekawe, co tu ma spaść. Wow. Ale musiał nieźle biec, żeby to na mnie spadło w ogóle.
Nie ujdziesz ze Skyrim z życiem!
Chcesz się założyć? Do boju! Cholera, to był smokogrzmot. Chciałem smokogrzmot znowu. Co to jest? Aha, to jest to. O, dzień dobry. Do widzenia. Tam byłem. Znaczy nie, że byłem. Co za głupi pies, co za głupi pies. Aha. Już mnie wkurza ten pies, naprawdę. Aha. Ech.
Cholera. Dobra, zamknij się, jestem zły, bo psa znowu zabiłem. Muszę save'ować. Czemu mi podczas gry nie przypominacie, żebym save'ował? No to wszystko przez was. Jakbyście mi przypominali, Zygfrydzie, save'uj, bo znowu zabijesz psa, to ja bym save'ował. I bym wiedział. A tak to co? Co myślicie, że zawsze ja mam przewidywać przyszłość? Wy też macie. Co to ma być do cholery? Piękny headshot. Cholera, coś usłyszał. A, dostał strzał w kolano. Haha, nie będzie polował na smoki. I znowu finisher. Prosto w serce. Wow, psie, co to było? Haha, jak udaje, żeby grzeczny, to nie on i w ogóle. Dostał, ale jestem dobry. Dobra. To teraz może zrobimy małego save'a na wszelki wypadek. Patrzcie, 250 save'ów już zrobiłem. What the fuck. No, teraz to jest zerwane. Ale to przepraszam, tylko z wyglądu zerwane.
Jest tam kto?
Nie. Psie. Lidio, nie wleźcie w tą linkę. To za głupia baba. Jest, jak się rzucił. Czekaj, ja chcę, ja chcę. Ach, cholera. Mam pomysł, ja może sobie ten... Naładuję łuk i topór tak z powrotem, bo ja wiem, że tutaj to coś jakoś ładowało. Tu. Pospolity klejnot duszy, ich mam najwięcej. I to jest mój topór. Też pospolitym. A to już jest naładowany, jasne. O, i od razu to fajnie się walczy, jak widzę, że podpalam przeciwników.
Prawdziwi Nordowie nigdy się nie cofają.
Ha, skąd ja to wiedziałem? W tym samym miejscu zginął, ale to jest jakiś znak, to jest znak, ja to przewiduję. Dobra, to póki pamiętam, to jeszcze raz podładujmy bronię.
Halo?
Oczywiście pies i Lidia zaraz wlezą w to. Tak, fajnie, niech im spadnie na głowę. I to. Dobra, do boju szybko, póki...
Mam cię.
Jak co? Dobra, oni leżą. Lidia i pies tam się między kamolami męczą, to bardzo dobrze. W sumie nie będą mi się pałętać pod nogami. Gdzie reszta? O, tu jest. O, właśnie. Gdzie reszta? Tutaj! Okej, dzięki. Wow. Hehehe. Ale jestem dobry. Teraz pytanie brzmi, w którą stronę powinienem pójść? Może najpierw w tą. O, aha, czyli tam mam iść. Jest jakaś jaskinia zaginionego noża. Długi łuk, wodospad, jakieś widoczki. Ale nie no, trzeba pozwiedzać, zanim pójdę do jakiejś tam jaskini. O, widzicie, tu jest jakaś sypialnia. Może znajdę tu coś zacnego. Skrzynka? Złoto. Ebonowy. No cóż, ale ja mam chyba lepszy, nie? Bo ja mam dedryczny. To nie chcę ebonowego. A Lidia ma młotek, który z kolei jest silniejszy od topora. Topora, nieważne. Ruda żelaza to nie. Żadne rude mnie nie interesują. Dobra, biegnijmy, biegnijmy, kogoś zabijmy. W ogóle może bym nagrał jeszcze dzisiaj książkę grania? To jest w sumie dobry pomysł.
Wygląda na to, że szef znów to robi.
Nie podoba mi się to.
Nie podoba jej się to, co robi znowu szef, tak? Okej. Czego mam 66 tysięcy, stać mi na wszystko w Skyrim. Tu był jeszcze jeden, o. Hehehe. Dobra, o, opiekane pory, opiekane ziemniaki to można. Lubię sobie opiec pory czasami. Wtedy są cieplutkie. I grzeją dupcia. Dobra, tu nic, tu nic, tu nic. Jak to nie śpi, bo cię okradną. Tobie mogę powiedzieć nie śpi, bo cię zabiją. Dobra, pozwolę psu ją zjeść. Wyraźnie głodny. Właściwie to może to jest ona, to jest psica może. A tam fiutka nie widzę żadnego, więc...
Ha! Mam cię!
Och, poważnie?
Gin wreszcie!
A więc to jest może moja psica. Suka. Nie, suka brzydko brzmi. Zostań mnie przy psicy. To brzmi z kolei dziwnie. Ale kto by się tym przejmował? A tam jest jakaś rzeczka. Jaki secret? O! Kto mnie wykrył?
Ui. <laughs> Bandyta rabuś, to jest mój cel?
Ktoś tu chyba struga bohatera. Otworzę ci brzuch jak starą sakiewkę.
Jak starą sakiewkę, jakie porównanie głupie oni mają.
Poradzę sobie z tobą.
To z łuku do mnie? Patrz.
Fus? Roda!
<laughs> Wiha, do boju. Cholerny stół. Szkoda, że w Skyrim nie da się parkouru uprawiać. Dobranoc.
Obetrę cię żywcem.
A w tej bajce był smok. Czekaj, był. Aaaa! O, koca szablozęby. Dzień dobry, kotku. Ej, czemu mam tak mało HP? Jakim cudem? Ho, ho, oni mnie zranili. Jak to możliwe? Jestem w szoku. Kici, kici. O, nie, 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 nie będę kluczy marnował. Znaczy, wytrychu marnował i się męczył. A gdzie jest ten mój cel? Tam się chowa? Dobrze widzę? Byłaś, tchórzu. Ui.
Teraz ci odpłacę!
Hehehe. Je, Lidia, jaki tam skok na bańkę. Dobra, przypuszczam, że ten dziad miał klucz, więc trzeba go przeszukać. Złoto, wytrych. Sztabek nie biorę, bo są ciężkie. O, złoto. Nie ma. Co to jest? Jaskinia zaginionego noża. Jeszcze dalej. Nie, ja chcę najpierw kluczyk. Moment, moment. Granat, złoto, naszyjnik. O, niedźwiadek? Tak. O, jakiś music, czyli zakładam, że tu mnie coś będzie atakować. What the hell? No. Zauważyliście, że jak dawno w ogóle nie otwierałem zamków w Skyrimie? Ojejku. Wyszedłem z wprawy zapewne. Ej, co on tu robi? Przecież on był w klatce. Psie. Dlaczego mnie nie bronisz? O. Hehehe. Lidio? Lidio? O, kuferek. Trzeba zajrzeć do kuferka. Zwój, złoto. Uuu. Szkoda, że już mam. I że jest ciężka. Ale zaraz mogę dać Lidii. A nie, Lidia ma dedryczną, nie? Gdzie jest Lidia?
Lidia? O. W czym ty tam biegasz?
Osłaniam cię.
Wiem, wiem, ale w czym ty biegasz, pytam.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Czym mnie osłaniasz? O. Strój. Ebonowa zbroja. Nie no, dziewczyno, ebonowa.
Ruszajmy więc.
To w takim razie bierzemy to. Trzymaj prezent.
Wciąż tu jestem.
Bardzo się cieszę.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Ale śmiesznie wygląda w tym hełmie, muszę jej załatwić inny. Tak, a questów z tymi maskami też nie będę robił, bo tam widziałem, że to nie jest nic jakiegoś takiego specjalnego, więc... O, dobra. Tu. A to mi oddaj. I ej, śmiesznie wygląda w tym.
Ty przodem, ja za tobą.
A to wyrzucimy, dobra. Szkoda mi miejsca. Wiem, warte 1500, ale po co mi takie grosze? Py. <clears throat> Dobra, biegniemy dalej. Czyli krążę, przypuszczam, w tej z powrotem.
Chyba coś słyszę.
Oj, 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 oj. Haha. Ale mi chcieli niespodziankę zrobić. Wow, jak poleciał. Użyłem. O, jeszcze jeden. Ty, rabusiu, zostaw mojego psa. Ohohoho. Finishery z młotka są piękne. Jeszcze z topora są fajne, ale... O, właśnie, może toporem będę teraz walczył przez jakiś czas. Ale nie mam dużego toporu. Łe, muszę sobie załatwić. A może Lidia ma? Lidia, czym ty tam śmigasz?
Jestem tuż za tobą.
Już myślę, że ona ma szklany młotek albo coś takiego.
Będę dźwigać twoje ciężary.
No, no. No trudno.
Prowadź.
Teraz. Gdzie jest ten dziad, którego przed chwilą zabiłem? On miał toporek. Żelazny topór bojowy. A co tam? Wiem, że słaby, ale to ma być tylko do zabawy przecież. Hehe. O. Jaki śmieszny. Wydaje się taki malutki. Ebonowy miecz. Miksturka, miksturka, złoto, hełm. I co to wszystko? Ach, tam jest jakieś zejście, widzę już, dobrze. Pędźmy. Aha, to jest to zejście, które ja widziałem od wcześniej, tam jeszcze. Zanim pies zginął po raz pierwszy. Dobra. W takim razie do wyjścia możemy. I co teraz? Teraz mam komuś tam zgłosić pewnie, bo to było jakieś zlecenie czy coś, tak? Dobra. To akurat zgłosimy, przypuszczam, że jak tam z czasem stoimy. No akurat zgłosimy wybicie tego brzydala. Skończy się odcinek i zobaczymy, co tam będzie w następnym odcinku. Haha. Znowu będę zwiedzał jakieś jaskinie. Albo zobaczę, gdzie mam takie zaznaczone, a nieodkryte tereny na mapie i tam se pójdę. O, albo coś, nie wiem jeszcze.
Dobra, gdzie to jest? Gdzie to jest? Czarny coś tam. Ruczaj, czy jak to tam było? Dobra, mam mu to zgłosić, tak? No tak myślałem, muszę poczekać. Dobrze, poczekajmy. Miejmy nadzieję, że to ranny ptaszek i wstanie o 7 rano. Teraz Emila mnie wyśmieje, powie, a ja wstaję o 4. Ha, ha, ha. Jak się tak pracuje, to się tak ma. No wstawaj, buraku.
Na północny wschód, jeżeli przypominasz mi mnie samą sprzed kilku lat. Pokażę ci, jak teraz znowu mnie świerzbi, żeby ruszyć w teren.
Coś ci świeżbi, powiadasz?
Jeśli wyjeżdżasz, to chętnie bym się z tobą zabrała.
Nie. Jestem wierny Lidii. Co my tu mamy? Fort Amol. O. I powiem wam, że ten Fort Amol wygląda ciekawie, tak więc póki jeszcze mamy chwilkę czasu, jak zauważyliście, tak, chcę skrócić trochę odcinek z 25 minut do 20, ale myślę, że nic tutaj się nie stanie z tego powodu. Zaraz tu jest ten fort, tak? Tak, przede mną, niemalże idealnie na wprost, dobra. Chcę minimalnie skrócić czas odcinków, no żeby to te 20 minut, myślę, starczy. Akurat jak widzicie, to było w sam raz na questa. Więc tu tylko tego kogoś zabijemy. O. I szukamy, gdzie jest główne wejście. Tu jest główne wejście, o. Tak więc ta walka będzie w następnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Hej!